Witam, witam Was w vlogu kolejnym. Dawno mnie nie słyszeliście, ale aczkolwiek no miałem zakończyć tutaj szanowne nagrywanie, ale mówię teraz jeszcze, że żniw w vlogu nie miałem. Mówię, nagram coś Wam ze żniw. Tutaj jest pierwszy kawałek, co będziemy dzisiaj kosić. Dzisiaj jest niedziela piękna, upalna, smaży niemiłosiernie. Będziemy to pszenżytko kosić, no, ale w tym roku to takie, mimo że pryskane było na tym perze, ale na tym tfu, na miotła, miotły jest od cholery, więc nie wiem ile będzie. Tutaj mam taki zestawik przygotowany, więc czekam na kombajnistę, który dzwonił do mnie, że za parę minut przyjedzie. Więc no tylko czekać, ja idę się schować do cieniu i obserwować, bo jest tak gorąco dzisiaj, smaży trzydzieści ponad stopni jest, więc no cóż, na pewno ten materiał trafi na YouTube'a, ale aczkolwiek nie będę samego kombajnistę nagrywał, bo niestety nie można. No powiem wam, że naprawdę tutaj nie było tyle towaru, co powinno być, czterdzieści arów. Się okazuje, że kombajn teraz skazał, że czterdzieści arów jest tutaj kawałek. No, dziesięć arów gdzieś brakuje, no ale dobra, tam nie było dużo. Zboże, no słabe, słabe, słabe wygląda to wszystko, bardzo słabe. Słabe w tym roku tutaj na tym kawałku zboże jest, ten pieprzona miotła się wdała, no co się poradzi. No cóż, no trochę skoszone, no życie. A jesteśmy w kolejnym dniu żniw, tutaj już dwa zestawy przygotowane. Dwa zestawy są przygotowane. O Jezu, matko, bym się zabił. Zapomniałem, że tu granicę zaorałem częściowo, bo należy do mnie. Żyto jako żyto, prezentuje się ładnie. Zobaczymy, jak kombaj odda, więc no cóż, jak już będzie pokoszone, będziemy się widzieć. No i już można powiedzieć, że żyto skończone jest tu na cały wóz. No, powiem wam, że akurat zmieściło się tyż, nie ma jaki ten, tutaj mi plandeka trochę spadła, to nie zgubię tego zboża. W tamtym roku o wiele lepiej pszenżyto sypała, ale to tam tu mało nawozu było dane, tak jak mówiłem. No ale jest trochę nasypany. Nie mówię, że nie jest. Trochę jest. Przy, przyczepka też zasypana. Jeszcze mi pszenica została, ale teraz pojechał tam do jednego gościa. No i tu na przyczepce też. Nie ma jako dużo tego towaru z jednej strony. Nie jedzie dużo na skup zawozić. Czy ładne? No, niektóre ziarka ładne jest. Teraz no cóż. E, dzięki za oglądanie tego vloga kochanego. E, więc, e, więc widzimy się. E, bo prawdopodobnie wracam na YouTube'a. Może i z tego agregatu, co wam wspominałem. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie wspominałem, co zacząłem robić, więc... No więc będą testy na pewno, ale to musi popadać. Bo jest sucho na razie, ale aczkolwiek na pewno te testy zobaczycie. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym vlogu.